Dzień dobry, witamy na konferencji prasowej Prawa i Sprawiedliwości z udziałem panów posłów, pana posła Mariusza Oriona Jędryska, pana posła Jana Szyszko oraz pana posła Jana Dziedziczaka. Bardzo proszę o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, jest nam niezwykle miło spotkać się z Państwem. Chciałem powiedzieć, że założony, istniejący parlamentarny zespół do spraw zrównoważonego rozwoju Europy zgłasza się z apelem do Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich o debatę w zakresie przyszłości, roli i etyki polskich mediów w kreowaniu polityki zrównoważonego rozwoju Europy. Żyjemy w okresie szczególnym. Z jednej strony Europa, Unia Europejska ma znamiona kryzysu, z drugiej strony ginie polskie państwo. Ginie państwo, które powinno odgrywać dość poważną rolę w jednoczącej się Europie z uwagi na swoje zasoby, przebogate zasoby energetyczne, z uwagi na niezniszczone środowisko glebowe, z uwagi na niezniszczone środowisko przyrodnicze generalnie. Polskie gleby są gotowe ku temu, aby produkować żywność o najwyższej jakości dla całej wysoko rozwiniętej nie tylko Europy, ale równocześnie i świata. Równocześnie w okresie wchodzenia w struktury Unii Europejskiej Polska charakteryzowała się świetną strukturą populacyjną, przewagą młodych klas wieku, produkcyjnych klas wieku, ludzi świetnie wykształconych. Niestety okres transformacji to całkowite niewykorzystywanie polskich szans. Szans w zakresie zrównoważonego rozwoju Polski. Niestety w tym zakresie również uczestniczą i uczestniczyły media. Okres transformacji to pierwsza rzecz, oddanie mediów kapitałowi obcemu. W związku z tym natychmiast mieliśmy informację, że cudem będzie, o ile Polska wejdzie w struktury Unii Europejskiej. I należy robić wszystko, aby rzeczywiście stara piętnastka nas przyjęła w swoje struktury. Rozpoczęto więc likwidację przemysłu, rozpoczęto likwidację armii, zaczęto dokonywać restrukturyzacji szkolnictwa, środków społecznego przekazu. W tym układzie nie było pod względem ich zainteresowania prawidłowego. Szanowni Państwo, ten proces toczy się nadal i ostatnio zaobserwowaliśmy ogromną Atak na to, co w Polsce jest niezwykle ważne z punktu widzenia właśnie kreowania zrównoważonego rozwoju państwa, które powinno odgrywać dość poważną rolę w Unii Europejskiej. Rozpoczął się atak na autorytet. Rozpoczął się atak na ten autorytet, który odegrał wielką rolę zarówno w zakresie tego, że w Polsce istniała i istnieje jeszcze polska rodzina, w zakresie tego, że mamy tak wspaniałe zasoby, żywe zasoby przyrodnicze, których głównym aktorem jest wieś. Rozpoczął się atak na Kościół katolicki i jego autorytet. Posługując się obłudą, fałszem, zaatakowano ikonę tego autorytetu, księdza arcybiskupa, jego ekscelencję, generała Wojska Polskiego Sławoja Leszka Głódzia, wielkiego patriotę, człowieka o ogromnym wykształceniu, który skończył uniwersytety, zarówno polskie, jak i zagraniczne, człowieka, który jest wielkim miłośnikiem polskiej wsi, który uruchomił, odtworzył ordynariat Wojska Polskiego. I to stało się z premedytacją, to zaczęto realizować, wykorzystując właśnie media. Szanowni Państwo, tym apelem, który rozsyłamy do wszystkich mediów dostępnych nam, do wszystkich posłów i senatorów, zwracamy się z wielkim apelem do Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich, tak jak już powiedziałem na początek, o to, aby rozpocząć debatę. Debatę w zakresie roli mediów w Polsce, debatę wśród osób, których obowiązuje karta etyki poselskiej, a więc obowiązuje przekazywanie prawdy, przekazywanie obiektywnych zdarzeń, oddzielenia zdarzeń od komentarzy w zakresie rzeczywiście kreowania podstaw zrównoważonego rozwoju. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, pan poseł Mariusz Orion Jędrysek.
Proszę Państwa, tak się składa, że Polska pod względem energetycznym, surowcowym, zasobów energetycznych, w ogóle surowców, ma wiodące, jeśli nie pierwsze miejsce w Unii Europejskiej. Sama Unia Europejska też jest dość bogata w zasoby energetyczne, w szczególności ostatnio odkrywany gaz w łupkach i ropę w łupkach. Europa może w 30% powierzchni ma wielkie zasoby tego surowca, ma przynajmniej szanse duże. A Polska, warto przypomnieć, była tym krajem, który pierwszy w Europie rozpoczął poszukiwania gazu w łupkach, wydał pierwsze koncesje, to był rząd Prawa i Sprawiedliwości w 2006 i 2007 roku. Przygotowywał Polska, więc przez to i Europę prawnie i organizacyjnie do tego. Niestety rząd Donalda Tuska powydawał wszystkie koncesje nie tylko na surowce energetyczne, ale także na miedź, srebro, złoto i tak dalej. Podobnie i to wszystko emanuje na Europę. Europa nie daje sobie rady i źle gospodaruje tymi zasobami, które ma.
Rozwijając to, na co nie ma wielkich szans i nie będzie jej wielkim sukcesem. Nie dajemy sobie po prostu w Europie rady z tym, nie dlatego, że nie potrafimy, tylko dlatego, że są różne interesy, które powodują, że nie korzystamy ze własnych zasobów. Jak chcielibyśmy Unię Europejską z tej strony naprawić, z tej strony spowodować, żeby zaczęła się poważna debata nad budowaniem silnej Unii Europejskiej z silną Polską w jej strukturach. I liczymy na to, że ta debata zostanie podjęta.
Bardzo proszę, pan poseł Jan Dziedziczak.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, ja się wypowiadam jako osoba mająca kontakt z mediami od lat, jako były rzecznik rządu, jako też osoba, która wykładała kwestie komunikacji społecznej, dziennikarstwa na wyższych uczelniach. Drodzy Państwo, nasz apel jest związany z tym, że traktujemy Was jako partnerów dyskusji o Polskę. Bywały środowiska w naszej najnowszej historii, które traktowały media jako przeciwników. My do takich środowisk nie należymy. My traktujemy Was, drodzy Państwo, jako partnerów i chcemy rozmawiać o Polsce, która będzie też za 10, 20, 30 lat. W polskiej debacie publicznej bardzo brakuje dyskusji takiej wiele lat do przodu. Dyskutujemy o sprawach bieżących, o tym, co kto powiedział wczoraj, co kto powie jutro. Brakuje nam dyskusji o wizji za 10, 20, 30 lat. Tą dyskusję proponują właśnie panowie profesorowie Szyszko i Orion Jędrysek i myślę, że zachęcam państwa, zachęcam środowiska dziennikarskie, żeby wreszcie w Polsce rozpocząć debatę o Polsce. Państwo, tak samo jak my politycy, jesteście odpowiedzialni za to, jak Polska będzie wyglądać. Wy nie jesteście tylko recenzentami. Wy również powinniście, i ja wierzę, że tak jest, wy również czujecie odpowiedzialność za Polskę. Wy jesteście zawodem zaufania publicznego, tak samo jak my politycy. Jesteśmy w ogóle do siebie bardzo podobni i zachęcamy was do tego, żebyśmy razem nad tym problemem rozmawiali, żebyśmy naszym rodakom ten problem również rzetelnie przedstawili, bo to będzie nasza Polska też za 10-20 lat i państwo będziecie w niej żyli, i wasze dzieci będą w niej żyli i my. To jest nasze dobro wspólne. Rzeczpospolita to jest rzecz wspólna i nasz apel jest też takim apelem o wzięcie współodpowiedzialności za Polskę.
Bardzo dziękuję. Zapraszam do pytań, jeśli są. Jeśli nie ma pytań, dziękujemy.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy Państwu ślicznie. Oczywiście komunikat będzie rozpowszechniony. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jeśli ja jeszcze mogę tak pokazać, co się dzieje, jaka jest polityka, to już trochę żartem. Otóż premier Donald Tusk pojechał do Nigerii, która bazuje na surowcach energetycznych. Po jego powrocie okazało się, że nastąpił natychmiastowy spadek produkcji ropy i kryzys w Nigerii. Liczę na to, że tak w Europie nie będzie.
Dziękuję bardzo.